Witam bardzo serdecznie. Pan minister Antoni Macierewicz.
Dziękuję Anicie. A teraz witamy naszego gościa, minister Antoni Macierewicz, szef komisji badającej katastrofę smoleńską. Jak Państwo widzą, jesteśmy niewielką niszą.
Dziękuję najmocniej. Dziękuję przede wszystkim Państwu za tak liczne przybycie. Chciałem bardzo, bardzo serdecznie podziękować Gazecie Polskiej, klubom Gazety Polskiej, które nie tylko zorganizowały to spotkanie, za co wszyscy jesteśmy wdzięczni, ale przede wszystkim swoją olbrzymią, wielką, gigantyczną pracą, której Państwo jesteście współtwórcami, ale przecież której, że tak powiem, źródło bije właśnie w Gazecie Polskiej. Przyczynili się w olbrzymim stopniu także do tych faktów, tych dokumentów, które będę dzisiaj Państwu miał wielką przyjemność zaprezentować. Chciałbym powiedzieć, że tak jak bez naszego dziennika, bez telewizji Trwam i Radio Maryja, to tak samo bez Gazety Polskiej to wszystko nie byłoby możliwe. I trzeba sobie jasno powiedzieć, że tak jak administracja pana Donalda Tuska niestety nie stanęła na wysokości zadania, tak naród polski stanął na wysokości zadania. I to w tym, co było dla nas zawsze najbardziej charakterystyczne, w zdolności do mobilizacji, w zdolności do samoorganizacji, w zdolności do dochodzenia do prawdy mimo wszystkich przeszkód, mimo wszystkich prób ukrycia prawdy. To nas zawsze jako naród charakteryzowało i raz jeszcze w ciągu tych ostatnich 15 miesięcy zdało egzamin. Szanowni Państwo, to, co przedstawię, nie jest końcowym raportem zespołu parlamentarnego. To jest biała księga, to jest wybór dokumentów i faktów, które mają zaprezentować polskiej opinii publicznej przede wszystkim informacje. My po tej wielkiej tragedii już w pierwszych minutach staliśmy się obiektem gigantycznej manipulacji, olbrzymich prób narzucenia nam sfałszowanego obrazu rzeczywistości, narzucenia nam niby faktów, narzucenia nam kłamstwa.
Zamiast informacji, zamiast faktów, zamiast dokumentów przedstawiano nam same interpretacje i to niestety kłamliwe. Co gorzej, nikt nawet nie uznał za stosowne, żeby wieczorem skorygować kłamstwo, które zostało sformułowane rano, a w południe już ujawnione jako kłamstwo. Przechodzono do porządku dziennego nad całym łańcuchem nieprawd i kłamstw i dalej tworzono tę fikcyjną, wirtualną rzeczywistość, której podstawową funkcją było wprowadzenie narodu polskiego i opinii światowej w błąd. Dlatego właśnie postanowiliśmy Państwu, nie czekając jeszcze na sporządzenie pełnego raportu, przedstawić Białą Księgę, przedstawić zbiór dokumentów, na podstawie których sami Państwo będziecie mogli osądzić, które tezy, które hipotezy, które sformułowania są prawdziwe, a które zupełnie nie mają żadnych podstaw faktograficznych. Bowiem wbrew temu, co się nam próbuje wmówić, naszą funkcją, mówię tu o zespole parlamentarnym, jest przede wszystkim dojście do prawdy. Jest przede wszystkim odpowiedź na pytanie, jak mogło dojść do tej wielkiej tragedii? Kto jest za nią odpowiedzialny? I jak ona przebiegała? Jakie były w tej sprawie fakty? Chcemy znać okoliczności, chcemy znać przyczyny, chcemy znać fakty i chcemy znać odpowiedzialnych. Prezentujemy tutaj część dorobku parlamentarnego zespołu do spraw zbadania tragedii smoleńskiej, na który się składają przede wszystkim relacje, jakie uzyskaliśmy zarówno w trakcie publicznych spotkań i publicznych wysłuchań, jak i te, które zostały nam dostarczone bezpośrednio. Często anonimowe, często zanonimizowane, ale zawsze, zanim je zaprezentowaliśmy, zweryfikowane przez nas tak, by móc być pewnym, że to, co przedstawiamy, jest w pełni wiarygodne. Oczywiście wszystkie dokumenty i zawsze podlegają interpretacji, ale niech to będzie interpretacja uczciwa, niech to będzie dyskusja o faktach, a niech nie będą to kłamstwa, które najczęściej mają swoje źródło w moskiewskiej centrali, a tutaj u nas w Polsce tylko odbitym głosem brzmią i fałszują to, co rzeczywiście mamy odkryć i co rzeczywiście mamy poznać.
I na koniec jeszcze jedna uwaga. Zespół parlamentarny, jak Państwo wiecie, powstał dosyć późno. Powstał dopiero w lipcu 2010 roku. Powstał tak późno, ponieważ podobnie jak wielu, wielu, wielu Polaków mieliśmy długo, niestety zbyt długo, nadzieję, że partia rządząca, że administracja, którą ta partia zawiaduje, że Sejm, którym kierował najpierw pan marszałek Bronisław Komorowski, a następnie pan marszałek Schetyna, same podejmą, na naszą prośbę także, podejmą wystarczające działania, że prokuratura będzie działała zgodnie z najlepszymi tradycjami i przede wszystkim obowiązkami, które wobec takiej tragedii są zupełnie oczywiste. Niestety stało się inaczej. Niestety stało się tak, że żadne ze zobowiązań, jakie były publicznie podejmowane, co do pełnej przejrzystości i jawności wszystkich dokumentów, co do natychmiastowego dostarczenia i ujawnienia Polakom czarnych skrzynek, co do natychmiastowego sprowadzenia wszystkich szczątków części samolotu oraz wszystkich tych przedmiotów, które bezprawnie Rosjanie zawłaszczyli. Wszystkie te zobowiązania podejmowane od premiera po prokuratorów okazały się puste i okazały się nie mieć pokrycia w faktach. Takie jest źródło powstania zespołu parlamentarnego i takie jest źródło podjęcia przez nas działań, których owocem jest ta prezentacja. I już zupełnie dwa ostatnie zdania. Mam nadzieję, że jeszcze we wrześniu, być może pod koniec września, być może w połowie września, dostarczymy Państwu, przedstawimy Państwu raport, a więc taki dokument, w którym będą nie tylko dokumenty, nie tylko hipotezy, ale także sformułowane nasze wnioski, również wnioski personalne. Mam także nadzieję, że w połowie sierpnia, może w drugiej połowie sierpnia, dostarczymy Państwu analizy dotyczące ostatnich 30 sekund. W tej prezentacji, którą dzisiaj Państwu przedstawiamy, w odróżnieniu od tej, która była przeznaczona dla prasy ponad 10 dni temu, są także pierwsze wyniki tych badań, ale jeszcze nieostateczne. One zostały zawarte i zdecydowałem się je Państwu przedstawić przede wszystkim ze względu na absurdalne komentarze będące wynikiem zupełnej nieznajomości rzeczy. Ja mam czasami wrażenie, że ci dziennikarze, którzy chyba na polecenie te głupoty piszą, sami w to nie wierzą. Sami mają świadomość, że po prostu bezczelnie kłamią.
Ale niestety często to robią. Dlatego zdecydowałem się zawrzeć w dzisiejszej prezentacji także odpowiedź na zarzuty dotyczące samych ostatnich 3 sekund tego dramatycznego, tragicznego lotu, który zakończył się likwidacją dużej części polskiej elity państwowej i narodowej, a przede wszystkim śmiercią tragiczną prezydenta Rzeczpospolitej i jego małżonki. Jeżeli będą gotowi, jeżeli nie będzie to zbyt dużym z mojej strony i z nadmiarowym sformułowaniem, proszę ich, żeby przyjęli tę prezentację jako owoc dociekania prawdy o ich losie, życiu i zasługach dla Polski. Dziękuję bardzo.